I raz, dwa. Ręka ląduje na łokciu. Trzy i cztery. Idę do partnerki. Pięć i sześć. Zostajemy w miejscu. I raz, dwa, trzy i cztery, pięć i sześć. Druga opcja. Ręka ląduje na łopatce partnerki. Raz, dwa, trzy i cztery. Moja ręka ślizga się po plecach, ląduje na drugiej łopatce. Pięć i sześć, idę z nią. I tu mamy znowu raz, dwa, trzy i cztery, pięć i sześć. Jeszcze raz pokażę. Raz, dwa, trzy i cztery, pięć i sześć. I trzecia opcja, jaką mówiliśmy, przygotowanie partnerki do obrotu, tak zwana preparacja. Co się dzieje z jej klatką? Klatka się nie porusza nieruchomo, tylko się porusza przeciwnie, do ruchu. Raz, dwa. Jest ustawiona pod kątem. I teraz zrobimy obrót. Trzy i cztery, pięć i sześć. Popatrzcie się, jak się porusza klatka. Raz, dwa, trzy i cztery, pięć i sześć. I teraz z tego raz, dwa, trzy i cztery, pięć i sześć. Mamy.